Ja se wtedy myślę, mówię, kurwa, jest! Jest! Dzień dobry, z tej strony Chłopski Rozum. W dzisiejszym materiale chciałbym Wam opowiedzieć o sytuacji, jaka przydarzyła mi się niemalże 12 godzin temu. Otóż 12 godzin temu zadzwonił do mnie telefon. Ja mam generalnie dwa telefony. Mam numer polski i mam numer niemiecki. Zadzwoniono do mnie na numer polski. Widziałem, że numer jest taki dosyć podejrzany. No i od razu stwierdziłem, pewnie jakaś reklama albo odkurzacza, albo reklama podpasek, albo przedłużenie życia jakimiś super suplementami. Mówię, no dobra, odbiorę, zobaczę, co chcą, albo również może mogła być jakaś ankieta, nie? Mówię, dobra, odbieram. I oczywiście padła tutaj propozycja przyjęcia preparatu zwanego również śmiercionką w związku z czwartą falą. I o tym chciałbym Wam opowiedzieć w dzisiejszym odcinku. Generalnie jak to wszystko wyglądało, ponieważ odbierając ten telefon troszeczkę się zdenerwowałem, ale mówię, dam szansę. Dam szansę i do rozmowy, i do krótkiej debaty jestem zawsze gotów. Ja w tym temacie siedzę, interesuję się tym, więc mówię, zobaczymy, może uda im się mnie przekonać. I o tym chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć. Także ja jestem Chłopski Rozum, a Was oczywiście zapraszam do oglądania. Jeszcze zanim przejdę tutaj do meritum, dajcie mi również znać w komentarzu, czy do Was również dzwoniono z propozycją przekonania, z propozycją przekazania różnego rodzaju tylko zalet w związku ze śmiercionką, w związku z czwartą falą, tak, bo słyszałem, że jest ogólnopolska akcja, żeby dzwonić do ludzi niezaimpregnowanych i ich przekonywać. Zrób to, chroń siebie, chroń bliskich, itp. Itd., nie? Szmery, bajery. Dajcie znać w komentarzu oczywiście, czy Wy dostaliście taką propozycję. Ja dzisiaj ją dostałem. Zaraz Wam oczywiście opowiem. I jeżeli Wyście ją dostali, to możecie napisać również w komentarzu, jak wyglądał przebieg rozmowy oraz jak to generalnie u Was wszystko wyglądało. Dobra, więc u mnie wyglądało to tak, że była około godziny, chyba było około godziny 10 rano. Widzę, dzwoni numer. Tutaj Wam się teraz wyświetli numer, z którego do mnie dzwoniono. No to nie jest żadna tajemnica, więc Wam go podam. Mówię, dobra, odbieram. Halo. Dzień dobry, Nazywam się pani taka i taka, dzwonię z jakiegoś tam urzędu i w związku z rozprzestrzenianiem się chorób chciałabym zaproponować osobom niezaimpregnowanym szczepienie. I to szczepienie się odbywa poprzez osoby jakieś tam. Chcielibyśmy doradzić i przekonać osoby niezaimpregnowane oraz ich przyjaciół, znajomych, rodziny, żeby przyjąć tenże oto preparat. Tak się ta pani przedstawiła, ale dobrze wiemy i ja wiem, że wszyscy ci, co dzwonią, wszyscy ci, co proponują reklamy i między innymi śmiercionki, tak? To oni tak mówią, że nie dadzą nam dojść do głosu. No i ja już słysząc to mówię, śmiercionkę na co pani chce mi przekazać? Na grypę? Na co? Na sytuację, którą już mamy od 2 lat, czyli wiadomo jaką. Ona mówi, no w związku z czwartą falą chciałabym tam przekonać, nie? No i ona jeszcze tam dopowiedziała, no bo my jako specjaliści chcielibyśmy ludzi przekonywać do zajęcia preparatu. Ja se wtedy myślę, mówię, kurwa, jest! Jest! Jest w końcu jakiś specjalista. Mówię, no to słuchawki nie będę odkładał. Spróbujemy sobie merytorycznie porozmawiać, bo mówię, kurde, specjalista, specjalista, wyszkolona osoba, w pełni obeznana, znająca plusy i minusy pewnie przyjmowania preparatów. Mówię, to urządzimy sobie piękną debatę. Zobaczymy, czy będą w stanie mnie przekonać. No i ja na tą debatę byłem gotowy. A, no i ona jeszcze się w tej rozmowie zapytała, czy rozmawiam z mieszkańcem województwa śląskiego. Mówię, że tak. No to mówię, to proszę mnie przekonywać. No w związku z czwartą falą chcielibyśmy przekonać do zabezpieczenia państwa, pana znajomych, pana tych, do przyjęcia preparatu. Wszyscy chorują, ludzie tam umierają, szmery, bajery. I ja na to jej odpowiadam, proszę pani, czy pani jest poważna? Czy pani jest poważna, dzwoniąc do mnie z propozycją przyjęcia śmiercionki? Dobrze pani wie i ja wiem i wszyscy wiedzą, że śmiercionka została dopuszczona warunkowo, tylko i wyłącznie warunkowo do użytku, do obiegu. Ponadto jej badania trwają do 2023 roku, a pani mi tutaj proponuje przyjęcie preparatu. Czy jest pani poważna?
Kolejna rzecz. Skąd pani wie, że ja nie jestem zaimpregnowany? Skąd pani to może wiedzieć? Ponadto ja sobie tak myślę, proponują mi przyjęcie preparatu, dbając o moje zdrowie. Dlaczego nie zadbacie o zdrowie, otwierając służbę zdrowia dla Polaków, żeby Polacy mieli dostęp do służby zdrowia, a nie przyjmowanie preparatów nieznanego pochodzenia, gdzie skutki uboczne nie zostały jeszcze sprawdzone, gdzie generalnie śmiercionka nie została sprawdzona. Jakim prawem wy tak w ogóle robicie? Po usłyszeniu moich tutaj zarzutów, moich pytań, oczywiście nie byłem jakiś nerwowy, opryskliwy i niemiły, tylko myślałem, że sobie spokojnie porozmawiamy. Ja powiedziałem im o swoich argumentach i liczyłem na to, że pani mi na to odpowie. I ta pani mi odpowiedziała: do widzenia. I się rozłączyła. Więc, szanowni państwo, tak wygląda zachęcanie do przyjmowania preparatów w Polsce. Ja, wychodząc na krótką rozmowę, ja wiedziałem, co mi się nie podoba, ja wiedziałem, o co się mogę zapytać, o co się mogę przyczepić. Ludzie mieli szansę, żeby mnie przekonać, żeby dać mi jakiś kontrargument, ale tak jak dobrze widzimy, ja dzisiaj zauważyłem na własne uszy i oczy, że jeżeli chodzi do konfrontacji z takimi ludźmi, którzy chcą mnie, was i wszystkich przekonywać, to oni nie mają żadnych kompletnie kontrargumentów na to, żeby was przekonać, bo moje argumenty, które ja wam podałem, są tak cholernie silne i twarde, że nie ma na to co odpowiedzieć. No ale tak wyglądała cała sytuacja. Dałem jej argumenty, ona nie miała kontrargumentów, rozłączyła się i pewnie szukała kolejnych naiwniaków, którym będzie proponowała albo proponowali niesprawdzone preparaty, żeby tylko powstrzykiwać ludziom, gdzie potem nie wiadomo, co się wydarzy, czy to jest w ogóle bezpieczne itp. itd. Tak jak Wam powiedziałem, to jest wszystko niesprawdzone, badania trwają do 2023 roku, ponadto to wszystko zostało dopuszczone warunkowo, więc jakim prawem ludzie domagają się, próbują przekonywać do przyjmowania preparatów. Tak, ja jestem młody, no młody, mam 28 lat, więc staram się również być świadomy, ale nie wszyscy ludzie są młodzi, tak, i nie wszyscy ludzie są świadomi. Wiadomo, ludzie starsi, wiadomo, tam 70 w górę, tak, albo już nawet plus 60 w górę, nie są na tyle świadomi, nie wiedzą, co się dzieje, więc również trzeba ich uświadamiać również z tej drugiej strony, a nie tylko z tej strony, którą ta pani próbowała mi przedstawić.
No i tak wyglądała rozmowa. Wy oczywiście dajcie znać w komentarzu, czy też oczywiście otrzymaliście taką propozycję. Z chęcią poczytam, pośmieję się razem z Wami. Miałem też tego odcinka dzisiaj nie robić. Mówię, kurde, nagram, bo dosyć jestem na świeżo z tym. Mówię, kurde, nie nagram teraz, to zaraz, zaraz, zaraz zapomnę. A to dosyć jest taka akcja, że wiecie, mocno mnie wpieniła. Także to by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeżeli materiał się podobał, zostaw koniecznie łapkę w górę oraz subskrypcję. To był z Wami jak zawsze bardzo szczery Chłopski Rozum.